No dobrze, fakty i mity dotyczące smogu i elektrociepłowni już za nami. Myślę, że poszło nam z nimi całkiem nieźle. Ale przed nami nowe wyzwanie. Chcecie zmierzyć się z nim razem z nami? No to lecimy!
Na przykład taki Tauron Ciepło. Wiesz, że jest głównym dostawcą ciepła sieciowego na południu Polski? Ma elektrociepłownie w kilku miastach i to one produkują ciepło dostarczane potem do mieszkań. No, ale nie tylko, bo trafia też do galerii handlowych, biurowców, teatrów, czy choćby ogrzewa Stadion Śląski, Spodek, Muzeum Śląskie, M C K czy NOSPR.
No okej, czyli to nasze lokalne ciepło.
Dokładnie. I tu mam pytanie. Ilu mieszkańców już korzysta z ciepła z Taurona? Między siedemset tysięcy a osiemset tysięcy? Czy między trzysta tysięcy a czterysta tysięcy? Kliknij w wybraną odpowiedź.